Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku serii horoskopy i tym razem chciałabym omówić horoskop na miesiąc maj roku 2019 dla wodników. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, poruszając takie historie życiowe jak miłość, sprawy zawodowo-finansowe, jak i te zdrowotne. Zatem jeżeli lubicie, lubisz konkrety, to najprawdopodobniej ten horoskop przypadnie Ci do gustu. Pamiętajmy jednak, że te horoskopy to są możliwe historie zdarzeń, z nie wszystkimi one będą rezonować. Jeśli tak jest, bardzo się cieszę. Jeśli nie, być może nie nasz czas wspólny ezoterycznie. Być może za jakiś moment, <clears throat> przepraszam, będzie to możliwe. Dla tych, którzy pierwszy raz trafili na kanał, przedstawię się. Jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie i rytuały również nie są mi obce. Na kanale nie tylko horoskopy, mamy takie serie jak Nauka Tarota, Wasze pytania, moje odpowiedzi, dzięki którym dostajecie odpowiedź na Wasze pytania tu na YouTube, gdy wysyłacie SMS-y. Jak to wygląda tu w proponowanych, na dole w opisie filmów również są informacje. Także taka seria jak Pika Kart, czyli prognoza dająca możliwość Wam aktywnego uczestnictwa we wróżbie. I wiele, wiele innych. Zapraszam do zapoznania się, do rozglądnięcia na moim kanale. No dobrze, aby nie przedłużać, włączę tu podgląd na karty. Ok, dobrze. No to wodnik i historię w maju. Wodnik i maj. Wodnik i maj. Pokażcie karty. Jak tam historia dla wodników w maju? Jak tam możliwa historia zdarzeń? Pokażcie karty. Pierwsza karta definiuje energię, z którą wchodzicie w dany miesiąc. A talia, której używam, to tarot snów, nie czytam odwróconych kart. Dobrze, to jest pierwszy tydzień. Tu mamy drugi tydzień, <clears throat> trzeci i czwarty.
Pierwsza karta dwójki mieczy. Karta dwójki mieczy może mówić o tym, że z jakąś niestabilną energią wchodzicie, gdzieś tam nie umiecie podjąć jakiejś stosownej decyzji, nie czujecie się stabilnie i bezpiecznie w danym momencie, czy też z podjęciem jakiejś ważnej decyzji, ale również karta może oznaczać to, że gdzieś tam nie zauważacie pewnych rzeczy, i przy odrobinie konsekwencji to wszystko gdzieś tam zostanie wyklarowane. I teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, karty pokazują, że tak naprawdę w drugiej połowie maja się zacznie coś realizować, coś, co sobie sami wypracujecie, będziecie się angażować w to, czyli jeżeli szukacie pracy poprzez wasze aktywne działanie, karty pokazują, że zostanie wam to darowane, tak? Czyli ja tu szukam, ja tu drążę, los jest mi przychylny, mogę dostać coś stabilnego i na moje ręce szyte. Dosłownie tak, zatem szukajcie, a dostaniecie, realizujcie te zadania, a będą one Wam dane. Osoby, które gdzieś tam są aktywne zawodowo, a chciałyby jakichś zmian w historiach pracy, również będzie to Wam możliwe, jeżeli tylko wyjdziecie z taką inicjatywą. Osoby, które gdzieś tam czekają na stabilniejszą umowę, również jest to możliwe, abyście ją uzyskali, właśnie przedłużenie na przykład umowy. Osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, karty pokazują, że poprzez wykłócenie się czegoś, w cudzysłowie wykłócenie, większą asertywność możecie popchnąć jakiś projekt czy coś bardzo ważnego do przodu. Także tyle, jeżeli chodzi o kwestie te zawodowe. Jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, karty pokazują tak, osoby, które planują dzieci, czy też w jakiś tam sposób tutaj idziecie aktywnie w tym kierunku, to się zadzieje. Jeśli nie planujecie, no to ostrożnie. Również może to być powiększanie statusu rodziny, to też może oznaczać na przykład, że ktoś kupuje zwierzę do domu i traktuje je jak członka rodziny. To też bardzo często w karcie cesarzowej mi się już pokazało. A niektórzy z Was poznają osobę do związku, która może być matką Waszych dzieci, bo karta cesarzowej również tak się może definiować. Cóż jeszcze? Panowie, którzy są w relacjach z kobietą starszą, karty pokazują, że wasza relacja się będzie przeistaczać, ale również i będzie transformować. Nie tylko w aspekt emocjonalny, jako stricte emocjonalny, ale również mam wrażenie, że będziecie mogli na sobie polegać. Jest karta szóstki kielichów, która mówi o przyjacielstwie, serdeczności. Można to dwojako rozumieć, że na tyle gdzieś tam mocno jesteście blisko, że traktujecie siebie jak przyjaciół, ale również może być tak, że jedno z Was gdzieś tam może chcieć się wycofywać i zostaniemy przyjaciółmi. Także taka droga też może się tu zrealizować w tejże historii. Jeżeli chodzi o panie, które gdzieś tam szukają partnera, uważajcie na maga. Mag tutaj idzie, manipuluje i wprowadza zamęt, ale również mag może Wam tutaj przedstawiać mylny obraz osoby, z którą aktualnie funkcjonujecie i trzeba sobie to samodzielnie zweryfikować. Jeżeli jesteście samotne, a gdzieś tam ktoś się tu będzie pojawiał, jest to kapłan, kapłan w mojej talii tarota jest jednoznaczny z tym, że ten mężczyzna nie jest dostępny w pełni do związku. To jest tak zwany mężczyzna dochodzący. Mężczyzna, który będzie bywał w relacji, a nie funkcjonował w niej. Zatem jeżeli chcecie mężczyznę z tak zwanego doskoku, od czasu do czasu kawa, kino, być może łóżko, to są wasze jakby tutaj decyzje i w tej roli się ten mężczyzna spełni. Jeżeli pragniecie relacji stałej, partnerskiej, to nie z nim, zatem będziecie wiedziały, czy w to wchodzi, czy też nie. Każdy z nas na co innego w relacji w danym momencie jest gotowy. Osoby, które są w związkach, które gdzieś tam funkcjonują razem, karty pokazują, żebyście zwrócili uwagę na pociechy, na swoje dzieci, bo one gdzieś tam mogą chcieć troszkę błądzić, zatem zwróćcie na to uwagę, zwłaszcza jeżeli osoby są uczące, wasze dzieci się uczą, to tutaj też gdzieś tam jest jakaś taka dezorientacja. No w dobie tych zdarzeń, które się realizowały i przez ten długi okres, nazwijmy to wolnego, przymusowego, no to też trudno jest później wrócić na te odpowiednie tory, zatem zwróćcie bardzo proszę na to uwagę. Osoby, które są w związkach, karty też pokazują, żebyście zainwestowali w jakiś wspólny wyjazd. A jedno z Was może nie do końca chcieć, ale będzie warto. Kwestie te tutaj zdrowotne. Karty tutaj pokazują układ oddechowy, oczy, uszy, zatoki. I na tą górną jakby część tu warto zwrócić uwagę. Jakby większe historii karty mi tutaj nie rzutują. Na co zwrócić uwagę? Aby raz rozpoczęty projekt zakończyć, zwrócić też uwagę na to, co Wam spędza sen z powiek i to też pozakańczać, bo to też są historie, które z przeszłości wracają stare, w cudzysłowie, demony. Zatem na to też należałoby zwracać uwagę, ale też karta dziewiątki mieczy w kwestiach podsumowania może wnosić to, żebyśmy nie realizowali tak zwanego czarnowictwa i nie byli pesymistycznie nastawieni do pewnych działań. A wodniki też niestety mają tendencję do izolowania się. Nie izolujcie się. Karty anielskie i przesłanie z kart anielskich dla wodnika. Przesłanie. A wyszła ta karta jako pierwsza. Zabawa. Czas byś się zabawił. Odpręż się, odszukaj swoje poczucie humoru. Traktuj życie mniej poważnie. Radość sprawia, że czujemy lekkość duszy. Nawet najtrudniejsze sytuacje będą łatwiejsze do zniesienia, gdy dostrzeżesz ich zabawną stronę.
Pielęgnuj zatem zdolność śmiania się z wszystkiego. Jak możesz wnieść zabawę, śmiech i radość w swoje życie towarzyskie, związki zawodowe? Gdy Ty się cieszysz, anioły także się radują, ponieważ ponad wszystko kochają radość, zabawę, humor i śmiech. I afirmacja: jestem panią swoich emocji, jestem panem swoich emocji. I tym, jakże myślę, pozytywnym akcentem zostawiam Was. Mam nadzieję, że horoskop daje Wam możliwość tutaj obrazu zdarzeń, na które gdzieś tam nie chcecie, aby się realizowały. Pamiętajcie o tym, że karty to wskazówki i tak w moim osobistym przekonaniu należy je traktować. I nie możemy sobie pozwolić na to, żeby to one za nas decydowały, bo to my mamy być autorami swoich sukcesów. Ty i ty też. Zatem pamiętaj o tym. Możliwość, wskazówka i dzięki tym wskazówkom podejmujesz dla siebie w danym momencie najlepszą decyzję. Nawet gdy karty pokazują kolorowe jarmarki, jeżeli chodzi o historie emocjonalne. Jeżeli karty pokazują tutaj piękną historię nową, zawodową, a Ty nie jesteś na nią gotowy, nie rób nic wbrew sobie. Być może nie ten czas, jest możliwość, jest szansa, ale jeżeli nie jesteś gotowy, gotowa, to też nie robimy nic na siłę. Korzystamy ze wskazówek jak najbardziej, mamy je z tyłu głowy, ale też gdy jesteśmy w stanie temu podołać, bo jeżeli robimy coś wbrew sobie, to i tak finalnie jesteśmy nieszczęśliwi, mimo że mamy takową szansę. A pamiętajcie też o tym, wskazówka, podpowiedź, wasza decyzja. Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że pomogłam. Wszystkiego co najlepsze. Całuję. Pa, pa.